Cześć wam. Łażę po tym lesie. O, zobaczcie, drzewo połamane po ostatnich wichurach. Czy tak wam pokażę? No, słabo widać. Tu o, stąd się złamało. Poleciało. Ostatnio u nas całkiem nieźle, nieźle wiało. O, tu następne jest. Też poleciało. I syfu pełno. Jezu, naprawdę ludzie nie mają śmietników? Tam wszystko połamane. O, nasi tu byli. Nieźle, nie? Kawał drzewa. Szukam jakiegoś fajnego miejsca, żebyśmy mogli sobie usiąść i pograć. Tu ścieżka idzie. I pograć na gitarze, coś tam zagrać. Ale pogoda się załamała. Zimno, mokro, paskudnie. Zaczęło padać i chyba nie wiem, czy to jakiś grad? Śnieg nie, nie sypie. Kurczę, beznadzieja. O Jezu. Wiecie co? Bez sensu. Wracamy do studia. <laughs> Zawsze chciałem to powiedzieć. W sumie fajnie by było jeszcze mieć te studio.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end, 'cause you've been a good friend.
Hej, hej, Dawid z tej strony, witam Ciebie na ogniskowo. Jak widzisz, jestem już w domu. Niestety pogoda dzisiaj nas nie rozpieszcza za bardzo. Chciałem nagrać coś na zewnątrz, ale, ale niestety się nie udało. No ale jak to mówią, co się odwlecze, to nie uciecze, chyba, tak? Więc yy, nagramy to innym razem. Zresztą fajnie tak się może od czasu do czasu powłóczyć, gdzieś tam nawet po lesie pogadać, zobaczymy. Natomiast cóż, dzisiaj zagramy sobie Meluzynę. Jest, o Jezu, Małgorzaty Ostrowskiej. I cóż, jeżeli ktoś nie kojarzy, jest to piosenka znana z Pana Kleksa, z podróży chyba, czy wyprawy, jakiejś przygody, już nie pamiętam. Bardzo fajna piosenka, myślę, że świetnie nadaje się do ogniska, więc jeżeli lubisz te klimaty, a skoro jesteś tutaj na tym kanale, to na pewno. Więc cóż, zaczynamy. Jak widzisz, ja mam tu kapodaster na pierwszym progu przypięty. Myślę, że to chyba w tej, w tej tonacji brzmi najlepiej. Natomiast jeżeli nie ma, to jak najbardziej możesz grać bez kapodastera. Natomiast jeżeli będziesz chciał ze mną grać, ja będę go używał, więc może to nie brzmieć najlepiej, więc wtedy mocno sobie ścisz i, i, i staraj się głośniej grać, tak żeby bardziej zagłuszyć, ale, ale żeby rytm, powiedzmy, złapać, jeżeli masz z tym gdzieś tam jeszcze problem ze zmianą chwytów i tego typu rzeczy. Natomiast jeżeli masz, to jak najbardziej zapraszam do gry razem ze mną. I, i cóż, yy, możesz nabyć najtańszy nawet w miarę taki sprę- ja mam teraz na, na sprężynie, on już trzeszczy, ma już trochę lat, ale jak najbardziej działa. Chodzi o to, żeby docisnął tu strunę. Jeżeli nie masz, już kiedyś tłumaczyłem e, jakieś tam takie e, własnej roboty, sposoby. Już teraz chyba nie będę. Jak macie z czymś problem, piszcie w komentarzach. E, natomiast jeżeli masz, to, to można go założyć na pierwszym progu. Jeżeli nie, to, e, to warto go nabyć, bo dużo piosenek jest właśnie z, z inną to, w innej tonacji. Dzięki temu właśnie kapodasterowi można sobie to zmienić. Ok, na pierwszym progu jest i akordy. Akordy mamy C. Ja gram C takie wzmocnione, jeżeli wcześniej się nie spotkałeś, to klasyczne C jest, moje jest takie wzmocnione, gdzie jakby trzeci i czwarty palec jest na strunie szóstej i piątej na trzecim progu, tak? Bo w tym momencie liczymy progi już od, od kapodastera, czyli pierwszy, pierwszy, drugi i trzeci próg jest na trzecim progu. To jest C, później mamy A-moll, E-moll, F-dur i G-dur. Tu G-dur możesz tak złapać, jeżeli ci wygodniej jest, albo w ten sposób. Przeważnie, jeżeli grasz F i po F następuje G, co jest też częste, to wystarczy tylko przesunąć, tak? Raz, dwa, o dwa progi i jesteśmy, jesteśmy na G, dlatego, dlatego jest łatwiej. Natomiast rozumiem, jeżeli na początku możesz mieć problem z uciskaniem tutaj, wtedy można tym palcem troszeczkę się wspomóc. Jest troszeczkę inaczej to brzmi, ale wiele osób widziałem gdzieś tam gra, jakoś sobie radzi. Także myślę, że też sobie poradzisz. Ok, to mamy chwyty C, A-moll, E-moll, F-dur i G-dur. E, bicie. Bicie tutaj na C sobie złapiemy i bicie jest takie co może bez, bez tego przygłuszenia w tym momencie i do góry. Czyli jest tak. Ja sobie tak podpatrzę, bo mi ciężko tak z pamięci. Jest dół, dół, góra, dół, góra, o momencik, dół, dół, góra, dół, góra, dół, góra, góra, dół, góra, góra, dół, góra. Tu masz na dole chyba pokazane, jeżeli nie, to zapraszam na link pod wideo na stronie ogniskowo pod tym filmem. Masz bicie, masz chwyty, masz wszystko. Bo nie wiem, czy, czy uda mi się w tym filmie szybko to, to wszystko dorzucić. Ok. A, be, bez tego przygłuszenia na razie. Spróbujmy sobie same bicie. Jeszcze raz. Tu, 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 tu. I znowu tam, ta, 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 tam, ta, ta, ta. Tam, ta, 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 ta. I do góry, na górę kończymy i w dół. Może trochę wolniej. Jeszcze raz. No, tak to mniej więcej brzmi. Najlepiej sobie poćwiczyć, ja nie chcę, żeby ten film był za, za długi. Jeżeli masz z tym problem, to po prostu zapauzuj, poćwicz sobie troszeczkę, ale łatwiej nawet grać dalej ze zmianą akordów, więc, więc jak najbardziej zapraszam dalej. Jeżeli gdzieś tam jak się pomylisz, to nie, nie, nie jest to jakiś wielki problem. Powtarzając, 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 złapiesz, złapiesz wszystko. Lecimy sobie najpierw na akordach C. A te przygłuszenie ogarniemy za chwilę. Trochę za szybko. E-moll. I od C sobie zaczniemy. Jeszcze raz. Raz. I A-moll.
E-moll. Jeszcze raz C. E-moll. I później mamy F, tak? Czyli łapiemy F. I F, y, jakby ten cały układ, w tym całym układzie gramy dwa akordy, czyli F i G, z tym, że ta jakby druga część tego bicia jest troszeczkę inna, bardziej uproszczona, więc będzie trochę łatwiej. Więc jest F, jest dół, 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 góra, dół, góra, dół. To jakby jest ta pierwsza część. Przechodzimy na G, jest gór, gór, góra, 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 dół, góra. Czyli tak. Tak? Dół, dół, góra, dół, góra, dół, góra, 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 dół, góra. Tak? No momencik. O. A. Za wolno gram i się mylę. Momencik, jeszcze raz. Dół. O, tak. Najlepiej zagrajmy sobie to od początku. Mniej więcej wiesz, a grając jest dużo, dużo łatwiej. Więc C. To będę wolno. E-moll teraz. Zaraz F. F. O, momencik tu. O, i tak. C. Trochę wolniej postaram się jeszcze, ale jest trudniej wtedy. No właśnie. Bo to naturalnie mniej więcej wychodzi, jak szybciej gra. Zaraz przejdziemy troszeczkę szybciej, więc będzie nam łatwiej. Jeszcze raz.
Ja. Momencik. O tak. I C. Trochę szybciej sobie zagrajmy teraz. E, momencik, ale zanim, e, jeżeli chcesz, to już możesz dodać te przygłuszenie. I one jest chyba tak, jest i tu, na drugim uderzeniu jest przygłuszenie. Przygłuszamy po prostu w ten sposób, że tą stroną dotykamy strun i robimy takie głuche uderzenie, tak? Cyk. I podnosimy, nie? Gdzie jest? Jest tak, dół. O, przepraszam, e-moll. A to już na, to, to na G to już bez przygłuszenia, chociaż na samym końcu można. O tak. Przy, przy, I przygłuszamy zawsze przy uderzeniu z góry na dół, tak? Czyli jeszcze raz, C. Dwa, trzy, cztery, e-moll. No tu za wolno gram i, i już y, zmieniam jakby na G troszeczkę y, bicie, ale gdy, gdy gram już normalnym tempem y, i, no i śpiewamy przede wszystkim, y, to wtedy słowa y, te końcowe do końca już nie pasują do tego bicia. Y, dlatego będzie, <laughs> biorąc y, treść po prostu piosenki, śpiewając sobie przy okazji jest dużo, dużo y, łatwiej, tak? Jest tam piękna pani Meluzyna pokochała półtoraka. Tak opowieść się zaczyna. Jaka taka, jaka taka. Tak, tak, tak. To pod wodą też się zdarza. Oto refren tej piosenki, który często się powtarza. Meluzyno, Meluzyno, porzuć płonne swe nadzieje, odpłyń własną limuzyną. Świat się śmieje, Świat się śmieje. I tak dalej, i tak dalej. E, dobra, za-, zagramy sobie to. Możesz z przygłuszeniem grać, możesz normalne bicie, nie ma to znaczenia, jak tobie wygodniej jest. E, ja już odruchowo przygłuszam i też nie zawsze, pewnie jak teraz e, gdzieś tam usłyszałeś, usłyszałaś, to gdzieś tam tak bardziej na wyczucie, tak? Pamiętaj. Dopasuj to mniej więcej do siebie, tak żeby fajnie e, się grało, fa-, fajnie to brzmiało. E, ok, zacznijmy sobie od początku troszeczkę szybciej i lecimy. E. Piękna pani Luzyna pokochała us. Tak opowieść, jaka to co dzieje, to pod wodą. Piosenki, który się Meluzyno, porzuć płynę, odpłyń własną. Świat się śmieje się, ale miłość miłości i dla wspólnej o śmieszności. Może tak grać, nie wiem, bardzo mi się brzmienie podoba tego. I tak dalej, i tak dalej. To koniec, to koniec. Bardzo prosta piosenka, świetnie, jak już świetna na ogniskowo. Na koniec, jak zawsze, zagrajmy to sobie jeszcze raz razem i ja postaram się to zagrać w dwóch wersjach. Z kapodasterem i bez. Nie wiem tylko w jakiej kolejności, zaraz zobaczymy. Może najpierw z kapodasterem, a na samym końcu bez kapodastera. I podam mniej więcej czasy, jakbyś ktoś z Was chciał sobie przewinąć. Lecimy. Dobra, zaczynamy razem teraz z kapodasterem, za drugim razem zdejmę i bez. Tak, krótko dwie pierwsze zwrotki może zagramy. Lecimy. C, A-moll, E-moll, F-dur, E, G, przepraszam. Może trochę dłużej zagramy? I dla wspólnej jednej chwili zapomina. No i tak można, można grać i grać i grać. Ok, teraz zagramy bez kapodastera. Trochę dziwnie to e, brzmi, więc fajnie sobie, nie wiem, coś innego chyba teraz puścić. Ale nie, nie jest tak źle. Dobra, lecimy. C. To dla tych, którzy nie mają kapodastera. Też można spokojnie grać. Dawno nie grałem, palce mnie bolą. Piękna pani pokochała się taka, taka jak to co dzieje dopadł potop, który często meluzyna nadzieję własną świat.
O Jezu. Ale miłość jest nieczuła. Dla zapomina. I tak dalej, i tak dalej. Hmm. Czekajcie. A, można kombinować. E, dobra. To tyle, to koniec. E, dziękuję, że dotrzymałeś, dotrzymałeś, wytrzymałeś, wytrzymałaś do końca tego filmu. Mam nadzieję, że się podobało i cóż, zapraszam do subskrypcji, do komentowania i zostawienia łapki w górę, jeżeli się podobało. I zapraszam na kolejne filmy. A tymczasem trzymajcie się ciepło. Hej! O, ja sobie założę jeszcze, pogram chwilkę.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end, 'cause you've been a good friend.